Jak wiecie, saunowanie stało się ostatnio gorącym tematem. Andrzej Wandas, właściciel firmy Spazone. Firma Spazone stworzyła kolekcję saun ogrodowych Cube Home. Seria Cube Home została stworzona z myślą o klientach indywidualnych. Ciekawym rozwiązaniem dla tej kolekcji saun jest piec w obudowie kamiennej. Do tego ławki z drewna fermowanego plus ściany, sufit typowego drewna saunowego, jodła kanadyjska, tak zwany hemlock. Po wyborze rodzaju sauny przez klienta jest ona w całości montowana w firmie Spazone, po czym transportowana jest w całości do miejsca docelowego. Czas realizacji takiej sauny wynosi od jednego miesiąca do trzech, w zależności od wybranych opcji. Andrzej Wandas, firma Spazone, producent saun ogrodowych.